Rysujesz? Co ty rysujesz, Kubusia? Dużego Kubusia? A może prosiaczka narysujemy? Jasiu?
O!
Co to jest?
Posiorem.
Co to jest? Jaś? No ale nie tak. Narysuj ładnie słoneczko. Jaś, co to jest? A powiedz, co to jest? Jasio? Co to jest? Jak ty ładnie mówisz? Popatrz. Popatrz, mamo. Jaś. Jaś! Co to jest?
Patrz.
Patrzeć? Rysuj.